Witamy na drugiej sesji kwalifikacyjnej przed wyścigiem o Grand Prix Wielkiej Brytanii i jest z nami już MPD,
Dobry wieczór, hejka.
Misiek,
Co tam u was?
Dobry.
a także zawodnicy, którzy będą startowali w tej sesji, a więc Wef
Ave Maria.
oraz Norbert.
Szczęść Boże.
Tak, jeszcze jest możliwość, że nam wejdzie później i Ceman, ale to dopiero się okaże. A tymczasem zaczynamy kolejne 20 minut rywalizacji. Oczywiście tutaj niektórzy kierowcy wyjeżdżają niepotrzebnie, no ale na tym torze doświadczenie jest wszystkim i po prostu korzystają z każdej okazji, aby jeszcze nauczyć się toru.
Jeszcze tak, troszkę podreperować setupy.
Ależ owszem.
A nie, ja tylko na chwilę wyjadę.
Pewnie po to, żeby tak sprawdzić po prostu ustawienia przed wyścigiem.
No tak, tylko ustawienia, ja już zjeżdżam. Jeszcze trzeba ogarnąć zjazd do boksów, bo tam jest troszkę trudny ten zjazd.
Tak, zwłaszcza że na testach AI-owie tam często tracili skrzydła właśnie na wjeździe.
No więc tam radzę uważać, radzę tam zwalniać lepiej.
Tak, więc tutaj wygląda to, że Web jako pierwszy zrobi czas jednego okrążenia, ale oczywiście nie popełni błędu. To w przypadku tego kierowcy jest wysoce prawdopodobne, co udowadnia właśnie w tym momencie.
Ale przewidział to Patryk. <laughs>
Po prostu to jest tor bardzo specyficzny, bardzo dużo błędów się na nim popełnia.
No co nie jeździ... No co nie jeździłem 2 lata na tym grze.
A w koopie występują po raz drugi, o czym zresztą opowiadałem, bo to jest też
Jadę pierwszy raz.
Tak, w pierwszej sesji była o tym mowa.
tor. Dokładnie. No i rozpoczyna kierowca Williamsa pierwsze okrążenie pomiarowe. Zobaczymy, na ile go będzie stać. Czy zrobi czas wystarczająco szybki, aby w ogóle mógł pomyśleć o zakwalifikowaniu się.
Ja tymczasem zjechałem do boksów już i już pomogę Patrykowi w komentowaniu.
Ja też sobie wyjechałem na tor, żeby sprawdzić wyjazd z pit stopu.
A ja wjazd,
Trochę potrenować.
ja natomiast wjazd.
Wjazd
Wyjazd, wjazd.
Około 2 minut to jedyne, co widzę.
22,6 mamy już pierwszy pomiar.
Pierwszy sektor, dobry pierwszy sektor, ale pamiętajmy, że boty tutaj kiwały wiele w drugim i trzecim sektorze.
Za chwilę zobaczymy, kto jako... No właśnie, że zwłaszcza jak dla mnie to chyba najwięcej chyba w trzecim odrabiają, ale to tak tylko mi się wydaje. O, już tutaj jadąc już poprawił czas Alexa w sektorze numer 2. Nawet 3 już teraz jest szybszy.
No ale to jest dopiero pierwsze okrążenie kierowcy Williamsa, więc ma jeszcze dużo czasu na poprawę, na ustawienie odpowiednio setupa, ustawienie samochodu.
No i wjeżdża ostatni zakręt. Na szczęście tutaj ominął pułapkę żwirową, nie dał się nabrać. I czas przyzwoity 1:11.298. Ale już zanim poprawia go Trulli, minuta 16.421. Szymi tutaj, minuta 16.122.
1:20 i to jest czas, który dałby mu w kwalifikacjach już na ten moment trzecie miejsce.
Tak. Tak, trzecie miejsce.
To pierwszy czas miał.
Szymi ma teraz.
Właśnie tu jest ciekawa sytuacja, ponieważ pierwszy czas mieli, można by powiedzieć, ex aequo Squall i Zagman. Mieli czas minuta 16.110, ale po dokładniejszej analizie tutaj sprawdziliśmy w dokładności do 10 tysięcznych Zagman był szybszy o jedynie 3 dziesięciotysięczne.
Dopiero po głębszej analizie okazało się... Właśnie nie, chyba Squall był szybszy. Nie, nie Zagman, tylko Squall był szybszy.
Nie. A mi się wydaje, że Zagman.
A ja ci mówię, że Squall, bo ja...
Mówiłeś Zagman, mówiłeś Zagman.
A to w takim razie ja jeszcze doślę z tego, znaczy jeszcze raz się zobaczy screena z logów, bo tam jest to wszystko dokładnie pokazane.
Tak, Zagman.
Ile brakuje mi do zakwalifikowania się?
Aktualny czas...
No tak, do 40 zł.
<laughs> No moim zdaniem to jest około 0,8.
No tak, około, około.
Dobra, challenge accepted.
A więc tutaj przystępuję do boju, tutaj teraz czas na Norberta, który już kończy okrążenie. Zobaczymy, na ile mu się uda.
Norbert jest waleczny bardzo, wierzymy, że uda mu się.
<laughs> I jaki czas zrobi? 17,7, a więc swój czas poprawił, ale dalej to jest duża strata.
Ale jest... Nie, jest poprawa, ale tutaj kierowcy się rozgrzewają na razie.
Dokładnie. Zobaczmy w ogóle, jak wygląda sprawa czołówki.
User joined your channel.
O, chyba właśnie dołączył do nas, czy ktoś inny dołączył.
Nie wiemy kto.
Halo?
O, jest właśnie Oskar.
I właśnie Jan Sześcian i Teman.
A więc
Tak jak się spodziewaliśmy.
tak jest.
Jest i Ceman, jest impreza.
No i chyba zdążę na kwalifikację.
To ja tylko ogarnę jeszcze, bo nie ma hamaka.
Dobrze, to on tutaj z nami pojedzie w wyścigu, zapewne. A teraz czas szybko.
Ja ci już napiszę wszystko.
Tak, a więc zobaczmy na czołówkę. Pierwsze miejsce ma Szymi z wcześniej wspomnianym czasem. Zaledwie 3000 za nim jest Adrian Chelsea, a więc wyjątkowo małe różnice. Na trzecim miejscu mamy Okonia, który tracił 17 tysięcznych. Potem mamy Patryka 8212, Alvaroxa, Westborlanda, Hubertusa, Jarno Trullego, Pewnego OPT, a Godzilla zamyka pierwszą dziesiątkę.
No.
A potem mamy Mada, Aleksa Jurewicza, który właśnie zaliczył spina i Norberta, który kończy okrążenie.
Bamba.
Patryk, na Fanatic 12 jest hasło 107?
Tak, Chyba Fanatic 15 tam dawałem na pewno hasło Demon 107, bo tam pamiętam jak...
To duże litery.
A Demon 107, prawda?
No.
I tutaj ponownie nam przyspiesza Norbert, ale to jest dalej daleki czas. Jeszcze duża grupa kierowców teraz musi przejechać swoje okrążenie. Tutaj LeBron rozpoczynam okrążenie pomiarowe, który podczas treningu miał najszybszy czas.
Czekaj. I Ceman po drugie będzie jak coś.
Ma się na treningu jaki zrobiłem czas lepszy, gorszy. Teraz lepszy mam, nie?
A czym jedzie Iceman?
Nie jest to jeszcze wiadome, ale będzie musiał się zgłosić, ponieważ, no, znaczy zależy, czy będzie chciał jechać w kwalach, czy nie, bo jeżeli nie będzie jechał w kwalach, no to sobie będzie mógł wybrać, ale jeżeli będzie chciał jechać w kwalach, no to będzie trzeba dobrze dobrać kierowcę.
Ja bym jeszcze w tych kwalach chętnie pojechał, jeżeli jest taka możliwość, a jeżeli nie, no to trudno.
No to zobaczymy.
Choć możesz jechać. Masz 13 minut jeszcze.
Znaczy, no może, bo tam wszystko się jeszcze okaże. A tutaj widać LeBron 16, 13 tysięcy szybszy od Okonia. A więc Okoń 16-0, proszę Państwa. I to jest czas, który może mu dać pole position.
To jest pole position na razie.
Ohoho!
Czyżby miało dojść do zejścia z minuty 16 już podczas tej sesji? No teraz...
Nie, wjeżdża do boksu jednak Okoń.
No właśnie teraz nawet LeBron jedzie już wolniej po drugim sektorze, 42 tysięczne.
A jednak. Ja sobie pozwolę wyjechać na chwilkę jeszcze.
I jaki czas będzie?
Albo i nie.
Jest piąty czas, a więc nie jest najgorzej, ale no nie, jest to na ten moment w tej sesji dopiero trzecia linia. Chociaż 1.16.200 to i tak jest jeszcze względnie dobry czas. A więc teraz ponownie czas na Norberta. Tutaj już teraz większość kierowców jest w garażach. A więc tutaj Norbert może wykorzystać całą szerokość toru. Pomimo, że kierowca Ferrari jest w stanie lekko uniemożliwiająco mu prowadzenie stabilne samochodu, to kierowca robi co może, aby spróbować.
No czasami trzeba poimprezować. To by dużo mówić.
Tutaj nawet słyszymy, jak
To gwiżdże.
Misiok stawiam.
imprezy trwają.
Sam stawiasz, kurwa.
<laughs>
Ja już stawiałem, teraz ty stawiasz. <laughs>
Michał, Michał, chodź tu.
Hasło ci nie pasuje.
Weź! Macior.
Nie działa hasło?
Chciałem powiedzieć majster.
Nie działa hasło.
Od dużej litery, demon.
Patryk, musisz pomóc.
A, no teraz będzie. No to teraz działa.
Przepraszam, i Ceman.
Zobaczmy, jak wyglądają u naszych konkurentów zjazdy do boksu. Tutaj na szczęście skrzydła nie podpadały.
Widać właśnie, jak kierowcy tutaj wjeżdżają. Tutaj widać, jak MPD zaliczył przed chwilą kolizję.
Tabliczkę.
Oczywiście. Tutaj mamy jeszcze utalentowanego kierowcę, Patryka 8212, który jest aktualnie na czwartej pozycji.
Caused a collision.
Myślę, że to jest dobra okazja, aby zaktualizować czasy.
<clears throat> Caused a collision.
Na pierwszym miejscu mamy Okonia 1.16.086. Szymi utrzymuje drugą lokatę. Na trzecim miejscu mamy Adriana Chelsea. Potem mamy właśnie Patryka 8212. Na razie mówię o czasach z tej sesji. Potem mamy Pawluza, Lebrona, Yamakudiego na szóstym miejscu, Patryka 913. Bardzo dobrze sobie ten kierowca radzi. Alvaroxa i Westborland na pozycji 10. Potem mamy Hubertusa, Sacza, Jarno Trulego, Petiego PC, Godzilla, Mada Juniora, Wefa na pozycji 18, Norbiego na 19 i Misio, który i tak jego czas nie będzie zaliczany, jest na ostatniej pozycji.
Dobra, 16,5 zrobiłem.
<laughs> Wow, postarał się.
Mamy MPD'ego. W tym momencie tylko Roman, jako jedyny kierowca konkurentów, nie zrobił jeszcze
Po drabince.
A co mam wolne?
czasu okrążenia, ale już jest na okrążeniu pomiarowym.
Co mam wolne?
Dobre, dobre, nie, MPD?
Na ten moment nie jest nic za bardzo wolne, ale
<laughs>
No.
możesz tam któregoś kierowcę ewentualnie zastąpić. Musisz tylko powiedzieć, który zespół i zobaczymy, czy będzie możliwość zastąpienia. Oczywiście takie zastąpienie w locie jest dość trudne, ale no pewne rzeczy wymagają drastycznych środków, co oczywiście nam pokazało poprzednie Grand Prix.
Renówkę już masz zajętą. <laughs>
Okej.
Na wyścig to oczywiście wybór jest większy niż teraz, ale po prostu to zależy. Czy woli już teraz te 10 minut wykorzystać na przejazdy, czy lepiej, żeby poczekał i dopiero na wyścigu na spokojnie pojechał, żeby nie musiał drugi raz zmieniać bolidu, co jest dosyć prawdopodobne. No i Roman 1.16.1, piąty czas, 85 tysięcy za okoniem. A więc już mamy 22 kierowców z czasami. Bo MPD zrobił nam tu 19 czas, prawdopodobnie jedzie z pełnym zbiornikiem paliwa.
Nie, nie, nie. Niedobre okrążenie było.
Tutaj jeszcze nam Norbert próbuje poprawić czas, ale obecnie, no i niestety, ale jest bardzo duży błąd. I cała jego prawa poszła na martę. Tutaj mamy jeszcze Madę, który jedzie tu za Hubertusem i wykorzysta jego tunel aerodynamiczny. I czy to będzie widać widocznie po czasie? Zaraz skończy sektor numer 2, tak jest, o pół sekundy się poprawia, więc może bardzo dużo urwać na tym okrążeniu właśnie ten kierowca.
No, ale urwał.
Okej, teraz MPD sobie przejedzie kilka prób zjazdu do boka, więc teraz nie będę nikomu przeszkadzał.
Dokładnie.
Postaram się przynajmniej.
Williams jest...
Coś tutaj zrobi.
O kurwa, koło rozjebałem.
Jest 16,6, awans na 17 miejsce. W ogóle nie wiem, czy w ogóle, ale czas na pewno jest lepszy. Właściwie tutaj widać.
Mogę dołączyć na serwer, czy nie?
Serwer oczywiście stoi. Uda się ja próbowałem awansować? Nie, nie udało mi się. Teraz czas na kierowcę 11 pozycji Alberta.
Serwer stoi i działa jak natura chciała.
Dokładnie.
Już zakwalifikowałem się do wyścigu.
No i mamy tutaj Wesa dal na 11 miejscu.
No tak średnio bym powiedział, ale nie wiem, który jesteś.
Norbert oczywiście znowu wylatuje, a Alvaro już rozpoczyna okrążenie pomiarowe, ale tutaj się wdaje kolizję z
16.
Chyba tak.
kierowcą Ferrari.
Patryk to ten, B chyba jo, ale nie wiem.
Jeszcze jest stołem.
Co za palczan jebany.
Cóż, Wernerze 10.
To miałem pobrany.
Mora wielu kierowców.
Ja.
No i tutaj widać, że Ferrari poleciało na bandę. Tutaj mamy jeszcze... No teraz kierowcy trochę zwolnili, już nie jadą takim tempem jak wcześniej. Ale tutaj Adrian jedzie nieco wolniej. Więc nie wiadomo, czy jeszcze w ogóle nam dojdzie tutaj do zamiany pozycji, mimo że Szym jest na przykład bardzo szybki.
A tak, gdyby połączyć te czasy z pierwszej sesji i z drugiej sesji, wychodzi na to, że pole position zdobywa jak na razie Okoń, więc bardzo dobra postawa.
Dokładnie tak, a czas Szymiego 1.16.120.
Daje czwarte miejsce bodajże.
Dokładnie tak, byłby na czwartym polu startowym, czyli z drugiej linii. A więc i tak bardzo dobrze kierowca zespołu Benetton.
A zaraz za nim Adrian Chelsea.
Zobaczmy, no tak, bo to była różnica tylko 3000.
Czterech. Znaczy niby czterech, ale pokazuje 3000.
Potem mamy Patryka 8212, który jest o 2000 wolniejszy niż MPD, a więc to będzie prawdopodobnie kierowca, który będzie za nim startował. Jeszcze tam był, wrzucałem RFM-a na Messengera jakby co. I zobaczmy, czy ktoś w ogóle teraz walczy o poprawę swojego czasu. No najbliżej jest w tym momencie Alvaro, ale nie wiadomo, czy mu się uda. Czy będzie po trzecim sektorze szybciej. No niestety nie jest. Tutaj jeszcze Wes Borland ma szansę na poprawę, jest o 1 tysięczną szybszy po drugim sektorze.
To jest żółta flaga oczywiście. Norbert tam jedzie z przodu. Tam jeszcze chyba Okoń też wjeżdża. No niestety nie udało się tutaj nam Westa zobaczyć z lepszym czasem, ale za to Hubertus się stara pojechać szybciej. I czy uda się Hubertusowi poprawić czas po drugim sektorze? No niestety jest 11 tysięcznych wolniej, więc chyba się jednak nie uda.
I gdzie to trzeba wgrać te EFM?
Jest
Do RFM.
katalog główny w rFactorze RFM i to właśnie tam ma być wrzucony. Zobacz, o tutaj jeszcze Pepsi OPC ma szansę, jest o prawie 1/10 szybszy. Więc ma szansę na awans z 15 pozycji na... No zostaje na 15, bo tylko 2000 się poprawił.
Norbi tam musi przeżywać, bo okoń za nim jedzie.
Tutaj jeszcze jest Godzilla na szybkim okrążeniu.
<laughs>
Tutaj nawet już spadek na 17 miejsce, bo jeden z kierowców zdoła się przebić. Niestety nie wiemy, który to kierowca. Zobaczmy, jak się poradzi tutaj nam Godzilla.
Norbi tam się musi przeżywać, bez kitu.
Jest awans na 13 miejsce.
O, i teraz tunel, ale nie, nie.
Tutaj Okoń, rozpoczynam okrążenie pomiarowe, a więc aktualny zdobywca pole position.
Jak na razie.
A więc kierowca BMW sobie daje radę.
Jezus, spin! Na ostatnim zakręcie, a w drugim sektorze do Okonia traciłem co 1/10.
Tutaj widać, że się wszyscy za nim ustawiają sznurem.
Jezu, 1/10 w PS2 do Okonia traciłem.
Za mundurem, bolidy sznurem.
Dokładnie. O, i proszę Państwa, czyżby jeszcze... Czy mi się wydaje? Nie, bo tak przez chwilę mi się wydawało, że Szymi ma pierwszy czas, ale tam był chyba przez chwilę błąd w grafikach. Bo Okoń znowu wolniej po
Szaman, masz tu, czekaj.
Co?
pierwszym.
Już. Wyjeżdżaj od razu, bo 3 minuty. <laughs>
Dziadu!
Zobaczmy więcej Cemana, który sobie bolid tutaj nam wziął. A wziął sobie Williamsa z numerem 2, czyli Kolonidasa. No to w sumie może sobie jechać, bo i tak ten czas nie zostanie wzięty pod uwagę w tej sesji, bo Kolonidas jechał w P1.
Teammate. A więc będzie teammate'em Wefa.
Czyli po prostu wykorzystuje ten bolid, aby się go trochę nauczyć.
Tak.
Dziadu, ile zarabiasz?
Tak ze 40 zł.
To masz i spierdalaj. <laughs>
Na razie wszyscy kierowcy.
Miłym akcentem.
Audycja zawiera lokowanie produktu.
O, tutaj nam Pepsi OPC jedzie bardzo szybko, ale zobaczmy, no niestety, ale drugi sektor już słabo i tutaj Junior coś zrobił, czyżby spalony silnik, tak jest. No i niestety ciężko
A więc koniec kwalifikacji dla niego i być może koniec wyścigu.
w wyścigu to raczej nie, ale o, tutaj widać jeszcze zamieszanie w alei serwisowej. Tutaj Szymi chciał zablokować Miśka.
Być może się uporają z silnikiem.
Tutaj jeszcze Hubertus, a nie Hubertus będzie zjeżdżał do boksu. Może Command jeszcze próbuje. Jest 40 tysięcy poprawy. Tutaj znowu gdzieś się pojawiła żółta flaga. No i przez to jest wolniejszy. Teraz jeszcze Trulli tutaj próbuje. Też jest szybszy w tym momencie. Ale jest gdzieś żółta flaga cały czas w tym sektorze.
Misiek, jedziesz pomiarowe szybko.
A
Jadę szybkie.
Ja właśnie mam bardzo szybkie.
ale za to
Ja też.
S1 pół sekundy mam.
poprawił...
Misiek, ty nie jedziesz, pali.
Właśnie. Hubertus, znaczy tfu, no właśnie, to jest.
Weź go przepuść, żeby nie było.
Jedź, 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 jedź.
<laughs>
Jarno Trulli nam poprawił czas znacząco, awans na szóste miejsce, a więc kierowca Jordana spiął się wreszcie i poprawił się. Tutaj no widać, że nic nie.
To jest dobre, mimo błędu pojechałem szybciej w drugim sektorze od swojego czasu.
A więc cuda są możliwe. Tutaj zobaczymy, co nam Alex robi.
To się ceni.
Czy już byśmy byli świadkami sensacji? Oj, jest szeroko, ale może nie straci tak dużo. Proszę Państwa, jaki to będzie czas? No niestety, ale jeszcze ma jedną szansę.
Zjebałem te S3.
Jeszcze jedno kółko.
Ale już widzę, że odpuszcza. A więc odpuszcza, a więc nie będzie.
Beloved
I Pepsi
S3.
I proszę Państwa, Pepsi OPC!
OPC minuta 16.
A więc jest nowy kierowca na pole position.
A więc ten napój gazowany dodał mu sił.
Kurde, to ja startuję czwarty wtedy. Ja pierdzielę.
A ja twój to stop.
Wykorzystując oczywiście kierowcę, który jechał w pierwszej sesji. Ja też jechałem w pierwszej sesji, ale niestety się nie dostałem.
Więc to i tak
Dlatego wykorzystuję
Ale S3 zrąbałem.
awans Godzilli na siódme miejsce.
kierowcę z pierwszej sesji.
Tymczasem. Teraz już większość kierowców będzie kończyć swoje okrążenia.
A czemu misiek ma u mnie I know no fun?
Jeszcze tutaj Yamakuzi próbuje poprawić się, choć jest minimalnie lepszy.
A, bo ja RFN nie mam chyba.
Ej, Iceman, przepuścisz mnie za niedługo? Albo nie, dobra, jedź.
I jaki czas nam tu walnie Yamakuzi? Poprawi się w tej 11 pozycji? Niestety nie, 4000 tylko zabrakły do poprawy czasu. Tutaj mamy z kolei kierowców wolniejszych. Pepsi już tutaj zjeżdża, a więc zdobywca pole position. Tutaj no Adrian jechał szybciej, ale niestety musi zjechać do boksu z powodu paliwa. Tu już będziemy więc jeszcze tutaj nam próbuje Patryk 513 poprawić swój czas. Czy mu się uda?
Patryk 900.
Tak, awansuje na 9. pozycję.
Tutaj będzie, no nie, Godzilla już zjeżdża. Czy jeszcze nam spróbuje tutaj? Też nie. Jeszcze kierowca z pozycji numer 3 nie. No to już w takim razie już nic się nam tutaj nie zmieni.
MPD jaki czas nie był.
Tak, ale i tak to jest czas, który mu oczywiście pole position nie da, ponieważ on już w Q1 jechał.
Wow, MPD!
Tak.
A więc po prostu pokazał swój potencjał przed wyścigiem, a więc
Pewnie ściął.
Oraz potencjał.
Pewnie chciał.
już niebawem właśnie z tego wyścigu. Do usłyszenia. Witam na podsumowaniu z kwalifikacji przed wyścigiem na Brands Hatch. Ponownie jesteśmy z Empidim.
Cześć. Dzień dobry.
I tutaj wszystkie czasy są spisane. Czas to wszystko zsumować w całość. I zobaczymy, czy nam znowu się zabuguje, czy wszystko się zgodzi. No niestety, oczywiście tradycji musi stać się zadość i zabugować się musi. Jeden czas. No więc dobra, po kolei. Pierwszy czas no to zdobył Pepsi OPC, zgodnie z zapowiedzią, a drugi był Okoń.
A więc wszystko wyjaśniło się w drugiej sesji.
Tak? I teraz specjalnie na nagraniu nawet zapuszczę tutaj fragment z wyników kwali z wczorajszej sesji. To było drugiego, czyli to powinno być tutaj zapisane. Tak, oczywiście musimy się załadować najlepsza przeglądarka, więc Internet Explorer. Muszę trochę oczywiście poprzewijać. I tutaj mamy Zagmana i Squala. A więc gdzie tu jest czas? A to jest tu. I faktycznie jednak to Zagman jest wyżej o te 3 dziesiąte, tak, że było 1.16 1100, natomiast u Squala było 1.103.
Dziesięciotysięczne.
I to jest właśnie to. A więc to Zagman będzie startował z trzeciego pola, a Squal z czwartego. Na piątym miejscu mamy Szymiego. Dość nietypowy wynik. Na szóstym miejscu jest Adrian. No, miał szansę nawet na pole position, ale niestety musiał zjechać do boksu, bo miał za mało paliwa. Na siódmym miejscu mam Giancarlo Fisichella, a MPD po niepowodzeniu z Austrii tym razem startuje z pozycji ósmej.
A więc na razie najlepsza pozycja ze wszystkich naszego grona.
Dokładnie tak. Dokładnie. Na dziewiątym miejscu mamy Patryka 8212, a Bosla zamknie pierwszą dziesiątkę. Następnie będzie Qux, Roman z 12 pola, Godzilla z 13, Łukasz z 14, Rygiel 15, Jarno Trulli 16, Patryk 913 z 17, 18 startuje Pawlos, Lebron startuje 19, a Yamakuzi nam zamyka drugą dziesiątkę. Tutaj już widać, że tacy kierowcy jak ja, Misiek, Norbi czy Wew Nie zakwalifikują się, zobaczymy, jakie czasy będą mieli. 21 jest Alvaro, 22 jest Demon, LeBron, Forever na 23, Westbola na 24, 25 Hubertus, 26 Kulonidas i Sacz jest ostatnim kierowcą, który się kwalifikuje, ponieważ to 27 boksów jest na tym torze, więc nie jest tak dobrze, jak było w Austrii.
W Austrii.
A więc tak, do wyścigu nie zakwalifikowali się poszczególno Enrique Bernoldi, najbliżej był, Indier z 29 pozycji, Matt z 30, 31 Fernando Alonso, 32 startuje Fulkers, 33, znaczy startowałby, ale ma czas taki, 33 Matthew, Webb dopiero z 34 pozycji, a więc totalny dramat. Ja sam zresztą
Więc druga osoba, drugie miejsce spośród nas.
tak, i ja jestem dopiero na 35 miejscu, a więc ja straciłem do zakwalifikowania się no ponad 60, więc to nie jest wcale tak mało. Norbi z 36 pozycji, Junior 37, 38 Luciano Burti, Gaston Mascan 39, a Pysiek ostatnie pole, sekunda straty do najbliższego kierowcy i 2 sekundy i 60 straty do zakwalifikowania się. No i tak właśnie wyglądają pozycje do wyścigu. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie, a więc widzimy się już niebawem na wyścigu. Do usłyszenia.
Zgadza się. Do zobaczenia.